Właśnie przed chwilą wykąpałam Torka, ale piękny. Zobaczcie, jak stoi, pięknie zadowolony, że jest schłodzony. Wiecie, jak grzecznie stał? Super stał. Patrzcie, ile wody. Nie mam ściągaczki, ale to nic. Stój, Torcio, stój. Pięknie, nie? Nawet tu grzywkę dał sobie zrobić. Wszystko dał sobie zrobić. Chyba mu też gorąco, dlatego pięknie się zachowałeś. Grzeczny byłeś, tak. Grzeczny koń. Tak gorąco, nie? Moja dupka. Moja dupka kochana. Tak. Stój, kochanie. Ale elo, elo. Prrr, stoisz. Stoisz, teraz druga strona, no. Pokaż się tu, trochę ci pościągam tą wodę. No, ale jesteś świecący.